Cześć, zobaczcie, jesteśmy z moją kochaną babcią u niej w domu, w którym się wychowywałem, przyjeżdżałem tu co wakacje na kolejnym montażu z czystego powietrza. Pozyskaliśmy dla babci 116 200 zł dofinansowania na ocieplenie domu 200 m2, stropian grafitowy 15, 100 metrów prawie stropu, 25 cm wełny. I słuchaj, babcia nie będzie musiała zwracać tej dotacji, bo ma wszystko zrobione po cenach rynkowych, ma wszystko to, co zostało zadeklarowane we wniosku, czyli na przykład zrobienie kaloryferów zostanie tutaj zrobione, ale jest mnóstwo firm, które wykorzystywały ludzi, podpisywały umowy, zawyżając ceny, na przykład za metr kwadratowy styropianu deklarowały 500, 600, 1000 zł, mówiły, że zrobią centralne i kaloryfery nie robiły tego i tym beneficjentom grozi zwrot dotacji. Jeżeli ty, drogi widzu, masz złożony wniosek w programie Czyste Powietrze, to koniecznie zgłoś się do mnie. Sprawdźmy, czy nie masz zawyżonych kosztów. Możesz to zrobić, jeżeli twój wykonawca nie dostał jeszcze pierwszej transzy, bo jeżeli już dostał, to jest po ptakach. Jeżeli nie dostał, to zgłoś się do mnie i zweryfikujmy taki wniosek. Może się okazać, że raz uratujemy ciebie, dwa uratujemy dotację, ponieważ jest świetna. I zobaczcie, mnóstwo w ramach niej można zrobić. Cały dom ma nowe ocieplenie, będzie nowy piec, nowe kaloryfery, fotowoltaika. Mnóstwo roboty, za którą zapłacił Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska.